Dobrze, proszę Państwa, system ochrony mniejszości narodowych w Mołdawii jest, jak chyba w większości państw, oparty na ustawie, która reguluje praktycznie dziewięćdziesiąt do osiemdziesięciu procent kwestii związanych z tym, co mniejszościom może być potrzebne. W Mołdawii jest to dość nowa ustawa, to znaczy ona ma jedenaście lat. Jest to ustawa o prawach osób należących do mniejszości narodowych i statusie prawnym ich organizacji. I do tej ustawy w ostatnie zmiany zostały wprowadzone w dwa tysiące piątym roku. Są to zmiany bardzo ważne z tego powodu, że wcześniej ustawa de facto gwarantowała dwujęzyczność, przynajmniej w sferze publicznej. Obecnie zostało to zmiękczone, co oznacza, że wycofano część zapisów zobowiązujących do prezentowania informacji zarówno w języku mołdawskim, jak i w języku rosyjskim w części miejsc publicznych. Nie udało mi się dojść do tego, dlaczego nie skasowano tych zapisów wszędzie. Natomiast no, obecnie sytuacja wygląda o tyle ciekawie, że zgodnie z obowiązującym prawem na dworcach autobusowych nie trzeba wywieszać rozkładu jazdy po rosyjsku, wystarczy tylko po rumuńsku. Natomiast formalnie rzecz biorąc wciąż powinny wisieć dwujęzyczne tablice na wszelkich urzędach. W praktyce jest z tym różnie, ale Trybunał Konstytucyjny zadecydował w ten, a nie inny sposób. Jak to działa w praktyce, myślę, że większość z Państwa miała się okazję przekonać. E, tutaj drugim, o dziwo bardzo istotnym w praktyce aktem prawnym, który decyduje o tym, jak działa system ochrony mniejszości narodowych w Mołdawii, e, jest regulamin służbowy obecnie Biura do Spraw Relacji Międzyetnicznych. Wcześniej to był departament o tej samej nazwie. On jest bardzo istotny z tego powodu, że zapisy mołdawskiej ustawy, chociaż wyglądają zdecydowanie bardziej szczegółowo niż zapisy podobnych ustaw wydawanych w zasadzie hurtem przez chyba wszystkie były republiki, wtedy jeszcze po prostu Republiki Radzieckie, na początku lat dziewięćdziesiątych, czasem nawet jeszcze przed dziewięćdziesiątym rokiem. Większość takich ustaw mieściła się na połowie kartki A cztery i generalnie zawierała życzenia zdrowia, szczęścia i pomyślności dla mniejszości narodowych. Tutaj Mołdawia zdecydowanie bardziej w tej nowej ustawie e, zadeklarowała, co mniejszości mogą, a czego nie, ale mm, duża część zapisów, które tam się pojawiają, jest bardzo podobna do zapisów w konwencjach międzynarodowych dotyczących tej kwestii. W konwencjach to wygląda najczęściej tak, że mniejszości mają do czegoś prawo. I dalej następuje odesłanie, że konkretne rozwiązania są w prawodawstwie wewnętrznym. W przypadku Mołdawii jest, nie ma rzeczywiście odesłania do prawodawstwa wewnętrznego, natomiast sprowadza się to do tego, że jest cały szereg zapisów, do czego mniejszości mają prawo, bez regulowania kwestii, kiedy mają do tego prawo, na jakich warunkach. I dotyczy to dwóch szczególnie istotnych, a przynajmniej szczególnie widocznych kwestii, to znaczy prawa do edukacji w języku ojczystym.
Które jest wpisane, jest zapewnione w miarę możliwości i środków. Co to znaczy w miarę możliwości i środków, zależy już za każdym razem od konkretnego samorządu, siły przebicia rodziców i mnóstwa jeszcze innych czynników. Dlatego właśnie tak ważny jest zapis o regulaminie Biura do Spraw Relacji Międzyetnicznych, bo to jest rzeczywiście instytucja, która w Mołdawii bardzo często musi w takich sytuacjach występować w roli mediatora. Musi próbować znaleźć jakieś konkretne rozwiązanie dla konkretnego problemu. I takich spraw typu, nie wiem, likwidacja albo właśnie powołanie grupy rosyjskojęzycznej, próba znalezienia nauczyciela dla Białorusinów w Kiszyniowie, to jest zgodnie z tym, co usłyszałem w biurze, mniej więcej połowa czasu pracy wszystkich pracowników. To są kwestie, które są najczęściej drobne, ale no, z punktu widzenia zwłaszcza małych mniejszości, bardzo często to jest kwestia być albo nie być. Kolejnym źródłem, obecnie już troszeczkę przestarzałym, ale w, szczególnie w latach dziewięćdziesiątych, w początku dwutysięcznych bardzo popularnym, a niespotykanym przeze mnie nigdzie indziej, e, praw regulujących położenie mniejszości, były dekrety prezydenta, które były najczęściej wydawane w związku z kolejnymi wizytami kolejnych przedstawicieli państw sąsiednich i w zależności od tego, jak bardzo nam zależało na tych relacjach, tym więcej deklaracji w takie dekrety wpisywaliśmy, typu otwarcie centrów, podjęcie działań na rzecz edukacji. One, wszystkie te dekrety mają jedną wspólną cechę, one nie zawierają praktycznie żadnych konkretów. Z tego co wiem, zrealizowane zostały tylko niektóre zapisy takiego dekretu o wspieraniu kultury ukraińskiej z dziewięćdziesiątego ósmego albo siódmego roku, nie jestem pewien. Natomiast większość tego typu dokumentów ograniczała się po prostu do deklaracji dobrej woli oraz do tego, że Mołdawia co jakiś czas prezentowała je w spisach aktów prawnych, które teoretycznie regulują położenie mniejszości. Natomiast tutaj ważną rzeczą jest to, że funkcjonowanie biura jest ciągłe. To znaczy ono jako departament powstało jeszcze w dziewięćdziesiątym roku i ono ma dość specyficzną strukturę zarządzania. To znaczy ono jest instytucją rządową, natomiast na powoływanie jego władz ma wpływ również bezpośrednio mołdawski parlament. Być może to jest przyczyną tego, że polityka narodowościowa w Mołdawii jest stosunkowo stabilna. To znaczy oczywiście zmienia się to w zakresie podejścia do języka rosyjskiego, do tego, ile go ma być, do jakiego stopnia należy promować język mołdawski. Natomiast zwłaszcza jeżeli chodzi o stosunek władz Mołdawii do mniejszych mniejszości, do mniejszych grup etnicznych, on jest stały. On się praktycznie nie zmieniał, jeżeli chodzi o kwestie związane z organizacją szkolnictwa na przykład dla Ukraińców.
Ani zmiany polityczne w Kijowie, ani zmiany polityczne w Mołdawii nie, nie odbijały się jakoś na, na, na procesie tej organizacji i na procesie działania tego. Natomiast no, podstawowym problemem biura, jak i zresztą całej Mołdawii, jest zwyczajnie brak środków. To znaczy w praktyce szkolnictwo dla mniejszości poza ukraińskim, gagauskim w Gagauzji oraz rosyjskim wszędzie jest zdane tylko i wyłącznie na pomoc ze swoich państw pochodzenia, co w praktyce no, część mniejszości, zwłaszcza pochodzących z tych równie biednych albo mało zainteresowanych swoimi ziomkami byłych republik radzieckich, stawia na przegranej pozycji. To jest kłopot, z którym zresztą Mołdawia się boryka również na forum międzynarodowym, to znaczy wielokrotnie Komisja Europejska oraz O B W E zwracały na to uwagę, że mimo tego, że formalnie zadeklarowana jest równość, no w praktyce Polacy mają znacznie większe szanse na to, żeby uczyć się po polsku, niż mają je na przykład Białorusini, chociaż akurat wiem, że chcą, a przynajmniej chcieliby, tylko że z możliwościami realizacji tego, biorąc pod uwagę, jak Białoruś wspiera Białorusinów za granicą, jest już gorzej. Jeżeli chodzi o przepisy międzynarodowe obowiązujące w Mołdawii, Mołdawia podpisała dwie podstawowe konwencje regulujące te kwestie. Podpisała i ratyfikowała, to znaczy konwencję ramową O B W E o mniejszościach narodowych, o ochronie mniejszości narodowych, którą podpisała niemalże cała Europa. Nie jestem pewien, co poza Białorusią jej nie podpisało. Mam wrażenie, że poza tym chyba wszyscy. No Francja na pewno nie, ale to zrozumiałe. Ponadto Mołdawia podpisała dokument, który ma równie ładny tytuł, natomiast żadnego znaczenia praktycznego, o, czyli Konwencję e, Wspólnoty Państw Niepodległych o ochronie mniejszości narodowych, która ma szereg bardzo interesujących i daleko idących zapisów, natomiast nie ma ani jednego zapisu na temat kontroli wcielania ich w życie, więc pozostaje bardzo ładnym teoretycznym przykładem prawa międzynarodowego. Natomiast Mołdawia waha się, i to waha się przynajmniej z tego, co mi się udało podczas ostatniej wizyty w Kiszyniowie dowiedzieć, waha się w stronę nie, nad Europejską Kartą Języków Regionalnych i Mniejszościowych. To jest stosunkowo nowa umowa międzynarodowa. Mołdawia ją podpisała, jedenastego lipca będziemy mieli dziesięciolecie podpisania, od tego czasu jej nie ratyfikowała. O, i wynika to z faktu, że po pierwsze Europejska Karta zawiera szereg, nawet w najłagodniejszej wersji, dość daleko idących i dość weryfikowalnych przepisów na temat tego, co należy językom zapewnić. A do tego Komitet Ekspertów, który weryfikuje wcielanie w życie zapisów karty, ma bardzo restrykcyjny zwyczaj sprawdzania jej zapisów. Borykamy się z tym w Polsce, w zasadzie borykają się z tym wszystkie kraje, które tą konwencję ratyfikowały. O, i Mołdawia niemalże otwartym tekstem mówi na to, że jej po prostu nie stać. To jest właśnie to, o czym była mowa wcześniej, czyli że zapisy w ustawie prowadzą do sytuacji bardzo płynnych. Czyli w wypadku ratyfikowania Europejskiej Karty nie byłoby już mowy o tym, że mniejszości mają prawo do napisów. Należałoby określić, do jakich napisów, gdzie, od jakiego progu, na jakich warunkach i kto ma za to zapłacić. Mołdawia generalnie spotyka się z bardzo dobrymi recenzjami, jeżeli chodzi o przestrzeganie konwencji ramowej. O, nie jest tak, że wystawiane są im laurki. To jest tryb weryfikacji realizacji zapisów polega na składaniu raportów przez kraj, a następnie składaniu przez komitety ekspertów wizyt i weryfikowanie informacji. Natomiast no, dość typową mołdawską cechą jest to, że we wszystkich raportach zwraca się uwagę, że Mołdawia raczej opisuje w nich to, co ma zapisane w prawie, a nie to, do czego mniejszości mają rzeczywiście dostęp w Mołdawii. O, oraz to, co również jest w ciągu ostatnich dziesięciu lat wpisywane chyba wszystkim krajom w Europie, czyli e, konieczność poprawienia sytuacji środowisk romskich. Mołdawia obecnie opracowuje już drugi program, który ma służyć temu poprawie tej sytuacji. Natomiast biorąc pod uwagę, że jak się dowiedziałem, budżet Biura do Spraw Relacji Międzyetnicznych to jest około trzysta tysięcy euro na wszystkie realizowane imprezy i wszystkie wspierane działania, to szanse na to, że uda im się stworzyć program, który coś rzeczywiście zmieni w położeniu Romów w Mołdawii, wydają się raczej mało prawdopodobne. Zalecane jest również Mołdawii wspomożenie działań odnośnie tych mniejszości, które albo nie mają żadnego państwa, które by się nimi opiekowało, albo wsparcie ze strony takich państw jest małe. Tutaj właśnie chodzi o kwestię eduka- dostępności edukacji dla małych grup etnicznych i narodowych. O, i na koniec może jedną rzecz, która jest dla Mołdawii dość charakterystyczna i niekoniecznie typowa na obszarze postradzieckim. To znaczy większość tych regulacji bardzo daleko idących dla mniejszości z Gagauzją na czele przywykło się łączyć z faktem, że Mołdawia próbowała przyciągnąć w ten sposób Naddniestrze i jakoś zażegnać ten konflikt. Natomiast fakt, że szereg badań socjologicznych wskazuje na to, że od samego początku, mimo właśnie konfliktu naddniestrzańskiego, poziom tolerancji pomiędzy poszczególnymi grupami etnicznymi jest w tym kraju bardzo wysoki.
Wskazuje na to, że nie było to działanie instrumentalne. Mołdawianie przy wszystkich wadach tego systemu naprawdę wierzą, że to państwo może funkcjonować jako państwo wieloetniczne i biorąc pod uwagę ich możliwości, wydaje mi się, że całkiem nieźle ten plan realizują. Natomiast jedyne cyferki, które pozwolę sobie przytoczyć, bo normalnej statystyki narodowościowej pozwoliłem sobie Państwu nie cytować, to jest kwestia tego, że ta de facto dwujęzyczność mołdawska prowadzi do bardzo ciekawych rezultatów. To znaczy, o ile w dziewięćdziesiątym czwartym roku wśród Mołdawian pochodzenia mołdawskiego czy też rumuńskiego do używania, ponieważ w mołdawskiej statystyce rozróżnia się język ojczysty i język najczęściej używany. W Polsce tego nie mamy, próbujemy to z GUS-em przewalczyć, ale pewnie się nie uda. W Mołdawii to jest czterdzieści procent Mołdawian niemal w dziewięćdziesiątym czwartym roku używało w życiu codziennym rosyjskiego. Obecnie ten współczynnik spadł do około pięciu procent. I widać, że dwujęzyczność w żaden sposób nie powoduje deromanizacji kraju. Natomiast co ciekawe, mimo tego, że nie tylko deklaratywnie, ale w ogóle stara się wspierać ukraińskojęzyczne szkolnictwo w Mołdawii, wśród Ukraińców ten współczynnik wynosił w dziewięćdziesiątym czwartym roku około dwóch trzecich i praktycznie się nie zmienił do tej pory. Nadal dwie trzecie Ukraińców używa przede wszystkim języka rosyjskiego. Dziękuję bardzo.